Kąpiele lecznicze dla urody i relaksu, zdrowie i piękno z wody. Kąpiele ziołowe mają właściwości lecznicze i poprawiają urodę. Kąpiele lecznicze znane są od czasów starożytnych. Kąpiele były kiedyś miejscem spotkań i centrum życia społecznego. Kąpiele mogą też korzystnie wpływać na urodę i łagodzić stres. Skorzystaj z odmładzającej mocy terapeutycznych kąpieli. Jak to zrobić? Dowiedz się w tym poście. Kąpiele lecznicze dla zdrowia, relaksu i urody. Kąpiel w mleku i miodzie. Chcesz poczuć się jak Kleopatra? Dodaj do wody co najmniej 1 litr tłustego mleka i 10 łyżek miodu. Ta kąpiel nawilży, odżywi i zmiękczy Twoją skórę. Kąpiel z płatkami owsianymi. Owies ma dużo krzemu, który pomaga skórze dłużej wyglądać młodo. Zaparz pół kilo płatków, odcedź i wlej napar do wanny. Olejki do kąpieli. Pamiętaj, używaj tylko naturalnych olejków, na które nie masz alergii. Kąpiel z olejkiem różanym. Olejek różany odmładza skórę, nawilża ją, poprawia nastrój i działa przeciwdepresyjnie. Wystarczy wlać 15 kropli do kąpieli. Kąpiel z olejkiem grejpfrutowym. Olejek grejpfrutowy detoksykuje organizm i zwalcza cellulit. Kąpiel z olejkiem sosnowym. Olejek sosnowy oczyszcza drogi oddechowe i korzystnie wpływa na skórę. Kąpiel z olejkiem lawendowym. Ciężki dzień w pracy, stres, bezsenność, a może masz poważne problemy skórne jak stany zapalne, wysypki lub egzema. Weź kąpiel z olejkiem lawendowym. Jeśli nie masz alergii, dodaj 15 kropli olejku i zażyj relaksującej kąpieli. Kąpiel z olejkiem z drzewa herbacianego. Olejek z drzewa herbacianego pomaga przy infekcjach skóry i innych dolegliwościach. Pomaga też zachować młody wygląd skóry na dłużej. Kąpiel z olejem roślinnym lub oliwą. Przy suchej skórze pomoże kąpiel z olejem słonecznikowym, lnianym lub oliwą. Pół szklanki olejku wystarczy, by skóra była miękka, nawilżona i młodsza na dłużej, bez potrzeby kremu. Kąpiel mineralna. Wlej 5 litrów gazowanej, mineralnej wody przed kąpielą. Ciesz się bąbelkami i leczniczymi minerałami. Pamiętaj, że po dodaniu zimnej wody temperatura spadnie. Miej gorącą wodę w pogotowiu. Lecznicze kąpiele ziołowe. Kąpiele z dębu, arniki, tymianku czy mięty hamują pocenie, zamykają pory i odświeżają skórę. Nagietek regeneruje, rumianek koi, a szałwia łagodzi stany zapalne skóry. Jak przygotować kąpiel ziołową? Zalej 50 g suszonych ziół litrem wody, odstaw na 15 minut, przecedź i wlej do wanny. Korę, korzenie i kłącza gotuj delikatnie przez kilka minut. Jak widać, kąpiele nie tylko czyszczą, ale też poprawiają zdrowie i urodę. Jeśli film Ci się spodobał, subskrybuj, lajkuj, udostępnij i komentuj. Miłego dnia. Żyj mądrze i młodo.